Dzień dobry, nazywam się Marta Wnuk i jestem adwokatem. Prowadzę kancelarię adwokacką w Warszawie. Jestem mediatorem, rozwódką, mamą i dzielę się z Państwem wiedzą. Ostatnio poruszam kwestię bardzo często z moimi klientami pod tytułem zastraszanie. I mówię stop wszystkim manipulantom, wszystkim osobom, które działają w manipulacji, które szukają swoich ofiar i nimi manipulują. Sama miałam takie zdarzenie w swojej pracy, albowiem prowadzę od około dziesięciu lat blog prawniczy, gdzie kiedyś ktoś się do mnie zgłosił, pan przedstawiający się jako ekspert od I T, programowania, S E O i w ogóle, że moja strona jest formalnie, technicznie błędnie zrobiona i te błędy techniczne pokazują, że Google nie pokazuje mojej strony. A zatem znalazł coś, co może mi pomóc. Faktycznie okazało się, że od dziesięciu lat technicznie jej nie poprawiałam, technologie się zmieniają i trzeba było dokonać zmian. Ale padłam też, e, jakby jestem ofiarą oszusta, ponieważ ten pan e, wymyślał awarię, e, powodując e, we mnie strach, lęk, że moja praca dziesięcioletnia, e, stracę ją, gdzie pisałam nocami dla Państwa artykuły. Okazało się, że ten pan wymyśla awarie, które sam tworzył, które za odpowiednim wynagrodzeniem później naprawiał. Dlaczego na pewne rzeczy się zgadzałam? Ponieważ byłam właśnie w tym strachu i lęku, że utracę tą moją pracę. I ten temat spowodował, że zaczęłam patrzeć na słowo zastraszanie przy rozwodzie zupełnie inaczej. Na szczęście nikt do tej pory tak na mnie nie oddziaływał, ale w tym przypadku w zakresie I T poczułam to, co moi klienci. I potem zaczęłam rozmawiać z moimi klientami, czego najbardziej się boją przy sprawach rodzinnych, przy sprawach rozwodowych. Spisałam sześć rzeczy dla Państwa, które chciałabym z Państwem omówić, tak żeby nikt nie bał się tej manipulacji, ponieważ jest to klasyczne, typowe i e, powtarzające się systematycznie e, w wielu rodzinach po prostu zastraszanie. Pierwsza rzecz. Jeżeli macie dzieci, to będą groźby dotyczące dzieci, że zabierze się dzieci. To dotyczy mężczyzn i kobiet. Kobiety również są manipulantami, więc tutaj te słowo manipulant dotyka jak i kobiet, jak i mężczyzn. I ta manipulacja może przybierać różną formę. Na przykład kobieta może mówić, że nie zobaczysz już dzieci, ale też mężczyzna może powiedzieć, odbiorę ci dzieci. Różne są na to e, techniki i metody. Dwa.
Często w tych sprawach, które prowadzę, powtarza się również coś takiego jak straszenie, że coś komuś powiem. Albo rodzinie, albo do urzędu jakiegoś, na przykład skarbowego, albo do pracodawcy. I nie ma nic gorszego niż bać się czegoś. I ja uważam, że jest to e, ogromna e, manipulacja, e, niesprawiedliwa, e, którą trzeba wyłapywać i ją e, pokonać. Nie bać się, bo nie ma nic gorszego niż ten strach i lęk. Trzy. Często w sprawach rodzinnych, rozwodowych powtarza się wątek finansowy. I często pyta, gdy pytam moich klientów, czego pan, pani się boi, jest, że ta osoba słabsza finansowo utraci kompletnie finanse. I ten lęk w zakresie finansowym. A druga osoba często powtarza, e, zabiorę ci wszelkie pieniądze, nie będziesz miała za co żyć, albo nie będziesz miał za co żyć, też kobieta do mężczyzny. Tak jak mówię, tutaj nie generalizuję, ale tą manipulację stosują i kobiety, jak i mężczyźni. Cztery. Często osoby empatyczne potrafią bardzo szybko wejść w poczucie winy. I to jest też jedna z takich form, które zdarzają się przy rozwodzie, czyli uderzanie w poczucie winy. Co wtedy manipulant mówi? Manipulant wtedy mówi, że po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, ty mi to robisz. I osoba wysoce empatyczna zaczyna się zastanawiać nad tym i zaczyna wchodzić w tą manipulację. Ale musimy pamiętać, że jest to jedna z form. Pięć. Na mojej liście, którą sobie spisałam, to w przypadku, gdy macie dzieci, bardzo często jest podważana kompetencja rodzicielska. Jesteś za słabą matką, jesteś za słabym ojcem, za mało czasu poświęcasz dzieciom, nie wiem, jesteś nadopiekuńcza, zaniedbujesz. Różne twierdzenia słyszę, ale uderzanie w czuły punkt. Ja też jestem matką, jestem rozwódką i nie ma, uważam, idealnych rodziców, bo i e, mimo mojej wiedzy wysokiej w zakresie kompetencji wychowawczych, w zakresie wychowania swojego dziecka, też jestem człowiekiem i też zdarzają się momenty, że moje <laughs> dziecko potrafi mnie wyprowadzić z równowagi, a moje stężenie głosu jest na wyższym poziomie być może czasem niż powinno. Jesteśmy tylko ludźmi, ale jeżeli drugi rodzic uderza w te rzeczy, w kompetencje wychowawcze, a w szczególności zauważyłam, że mają to matki, nagle otwiera się po prostu e, tygrysica e, wewnętrzna i zaczyna się taki lęk, I zaczyna się eskalacja konfliktu, ale właśnie na podstawie manipulacji, bo to jest jedna z technik. I szósty punkt, który zapisałam, który jest bardzo taki w mojej ocenie straszny, to jest strach. I gdy się czegoś boimy bardzo, jesteśmy w stanie iść na wiele kompromisów. Na, z wielu rzeczy jesteśmy w stanie z uwagi na strach zrezygnować. Są ludzie, e, e, którzy e, z uwagi na wysoką wrażliwość i tak zwani lękowcy nie podejmują nawet czasem pewnych decyzji. I co robi manipulant, żeby wywołać ten strach? Jeżeli zdecydujesz się mnie zostawić, to stracisz mnie, ale także całą rodzinę, wszystkich znajomych, wszystkich z pracy, wszyscy od ciebie odejdą, dzieci od ciebie odejdą, zostaniesz sama bądź sam. I to jest ten strach, który manipulant próbuje wywołać swoimi technikami manipulacyjnymi, bo osoba o wysokiej wrażliwości i która jest lękowcem, jest w stanie zrezygnować z wielu rzeczy, bo się po prostu boi. A zatem powiedziałam Państwu sześć technik. Proszę sobie wziąć kartkę i długopis i spisać, czy w Waszej sprawie yy, może się zdarzyło, że ktoś yy, jakieś techniki stosował. Może jeżeli znacie inne techniki, to napiszcie w komentarzu. Staram się regularnie Państwu odpisywać, a także w moim e-booku jest kategoria manipulacja przy rozwodzie i tam też opisuję różne techniki, które mnie jako adwokata spotkały w sprawach rodzinnych, a w szczególności rozwodowych. Pozdrawiam cieplutko i życzę bardzo dużo siły i takiej stawiania granic, aby po prostu nie ulec manipulacjom. Dziękuję i pozdrawiam ciepło.